W niedzielne popołudnie dziewiętnastego kwietnia o godzinie czternastej w jednej z siewierskich restauracji odbyło się spotkanie członków Spółki Leśnogruntowej w Siewierzu. W związku z aktywną działalnością tej organizacji zamierzaliśmy przygotować relacje z tego wydarzenia, jednak mimo wcześniejszej prośby nie uzyskaliśmy zgody zarządu spółki na filmowanie tego tajemniczego spotkania. Dotychczas nie zajmowaliśmy się relacjonowaniem zebrań innych lokalnych spółek, ponieważ nie było takiej konieczności. Dopiero przy realizacji cotygodniowego poniedziałkowego programu politycznego na żywo widzowie coraz częściej zadawali radnym pytania o powszechnie znany długotrwały konflikt pomiędzy spółką a działaniami Urzędu Miasta i Gminy w Siewierzu. Relacja z dzisiejszego sprawozdawczego spotkania byłaby więc doskonałą okazją do tego, by obiektywnie przedstawić przebieg i motywację działań spółki. Niestety nie zostaliśmy wpuszczeni. Wstęp na spotkanie był możliwy jedynie po zgromadzeniu szeregu dokumentów lub na specjalne zaproszenie. Jako media społecznościowe w imieniu naszych widzów dążyliśmy do obiektywności, a zostaliśmy potraktowani jak intruzi.
Dzień dobry, przepraszam. Y, Dlaczego nas filmujecie? Ja sobie nie życzę po prostu. Prosto?
A kto zlecił filmowanie?
Ale my sobie nie życzymy filmowania.
Ja zrozumiałam panią.
I, i komu to przekazujecie? Co to za firma jest? Y,
My jesteśmy lokalną telewizją internetową.
Mhm. No, także my sobie nie życzymy.
Przyjęłam do wiadomości, dziękuję.
Dobrze.
No cóż, jedno jest pewne, żeby coś wreszcie zaczęło się zmieniać na lepsze, trzeba zacząć rozmawiać ze społeczeństwem, a nie chować się za zamkniętymi drzwiami.